Tutaj mamy panel do naszego, do naszej małej elektrowni.
Nie. Ja w końcu się zebrałam do kupy, zmierzyłam pościele i poduszki, jakie były nam potrzebne. Szczęśliwa.
I oczywiście link do, do strony Sylwii i Jacka umieścimy pod tym filmem. Zabieramy się, przyczepa wyczyszczona, umyta, zabieramy się za pościele. Cześć, dzień dobry, witajcie. Zaczynamy pakować się na urlop w końcu. Także dzisiaj zaczynamy przygotowania przyczepy, samochodu, zaczynamy wszystko powoli pakować i wyjeżdżamy za cztery dni, za trzy dni w sumie, na trzytygodniowy urlop. Plan jest taki, żebyśmy zaczęli od Mazur. A gdzie dalej, to się wszystko samo poukłada. Także e, obraliśmy pierwszy punkt, pierwszy punkt Mazury, a potem ruszamy tak naprawdę tam, gdzie będzie pogoda pewnie. Tak jak zrobiliśmy to w zeszłym roku. Także dzisiaj e, korzystamy z okienka pogodowego, bo niestety na wybrzeżu cały czas pada, co chwilę. Teraz mamy jakieś trzy cztery godziny przerwy między deszczami. Także chcemy to wykorzystać, to okienko i popakować trochę przyczepę i popakować auto. No cóż, zaczynamy. Słuchajcie, bierzemy słupa na pewno. Tutaj mamy panel do naszego, do naszej małej elektrowni. Już tutaj przygotowałem naszą elektrownię, bo to też musimy zabrać. Musimy zabrać, e, przez to, że wyjeżdżam na trzy tygodnie, to gaz do grilla. Mamy tylko dwie butle, już nie, nie, nie wiem, czy zdążę jeszcze zamówić, ale to powinno nam wystarczyć. Także bierzemy naszą całą elektrownię, bo nie wiemy, czy gdzieś nie staniemy na dziko, jak to będzie. I postanowiliśmy, słuchajcie, że bierzemy e, ścianki do markizy. Ja je ostatnio wyjąłem. Niepotrzebnie, bo tak naprawdę byliśmy bez nich dwa wyjazdy tylko i wyłącznie. Ale je wyjąłem e, z przyczepy, no ale teraz włożę je z powrotem ze względu na to, że mogą się przydać. No pogoda, pogoda, słuchajcie, niestety nie rozpieszcza, więc myślę, że mogą się przydać, a wieczorem są chłodne. Zresztą u nas na wybrzeżu teraz zapowiadają po osiemnaście stopni w ciągu dnia. Przyczepę mamy jeszcze całą do wysprzątania, znaczy do wysprzątania, może ona nie jest jakoś nie wiadomo jak, ale chcemy wykładziny wytrzepać, chcemy ją odkurzyć, pościele, wszystko powymieniać. Także kupa roboty przed nami, a tak naprawdę do opadów deszczu zostało nam trzy godziny. Więc zabieramy się za robotę.
Hej. Chciałabym Wam powiedzieć, że dzisiaj w końcu przyszła e, nasza pościel. Znaczy nie w końcu, tylko ja w końcu zdecydowałam się... Nie. Ja w końcu się zebrałam e, do kupy, zmierzyłam pościele i poduszki, jakie były nam potrzebne. Bo z Sylwią i z Jackiem byłam już umówiona szybciej. E, myślę, że wszyscy ich znacie, wszyscy, którzy mają pościele i siateczki z nadrukami takimi karawaningowymi. E, poznaliśmy ich na e, Camping Park Mazury na zlocie. E, Przysympatyczni ludzie i po prostu szyją cuda i wianki we wzory karawaningowe. Ja mam dwie siatki, korzystam z nich po prostu na maksa, będę musiała zamówić kolejne pięć, podejrzewam, bo ja po prostu z nimi chodzę wszędzie. I dostałam pościel naszą y, wyczekaną. Tam już otworzyłam, nie? Bo nie mogłam wytrzymać. Proszę. Jeden komplecik. Drugi komplecik. Trzeci komplecik. I czwarty komplecik. I chciałam Wam coś pokazać, bo e, tutaj zamówiłam dodatkowo do tych pościeli. Aha, nie, to, to jest poduszka. I one wszystkie są z zameczkiem. Pyk, pyk. Ale zobaczcie, jaki wzór. No po prostu mega czad. W końcu będziemy wszyscy mieli równo. Ale zamówiłam też, o tutaj, do tego cztery jaśki. Proszę. I wszystko... Gdzie to to jest? Wszystko jest zapinane na zameczki. No myślę, że to już w większości pościeli na zameczki jest, ale generalnie zdarzają się guziki, których ja nie cierpię. I się nie mogę doczekać, aż będę ubierać. Piękna. I mam też taką siatkę w dwóch kolorach. Myślę, że dużo osób kojarzy Sylwię i Jacka. Oni zresztą ufundowali też nagrody podczas konkursu, który organizowaliśmy, prowadziliśmy razem z naszym karawaningiem. Także naprawdę fajny gadżet i można sobie zamówić u nich rozmiar, jaki się chce. My mamy niestandardowy, bo jedną pościel mamy z Ikei, drugą mamy normalną, jaśki czterdzieści na czterdzieści, poduszki różne. Zamówiliśmy też pościel jedną, e, którą chcemy dać w prezencie i to też jest taki wymiar sto osiemdziesiąt na dwieście i poduszki pięćdziesiąt na sześćdziesiąt, czyli ikeowskie. E, zamówiliśmy. Super.
I oczywiście bardzo dziękujemy Sylwii i Jackowi.
Tak, no chciałam do tego przejść. Y, paczka przyszła do nas w jeden dzień i jestem Wam bardzo, bardzo, bardzo wdzięczna. Na pewno będę się do Was odzywać, bo ja na pewno będę chciała jeszcze siateczki i inne komplety pościeli tak na zmianę, żeby mieć. Nie wszystko naraz, ale, ale na pewno w niedługim czasie się odezwiemy. No i myślę, że gro naszych znajomych jak zobaczą, bośmy o Was opowiadali i o tych pościelach, siatkach, torbach, zresztą każdy mnie zaczepia i mówi, o, ale masz fajną torbę, skąd ją masz?
E, więc jak będziemy dawali namiary na Was, będziemy polecać. No ja jestem szczęśliwa.
I oczywiście link do, do strony Sylwii i Jacka umieścimy pod tym filmem.
Tylko jeszcze go musimy mieć, misiu, bo nie mają strony.
Nie mają?
Mm.
To namiary powiedz, że umieścimy.
No. Nie, no właśnie nie, bo nie chcę numeru telefonu.
Ale maila.
Tak, także słuchajcie, no my gorąco polecamy. E, jak będziemy ubierać i jak to będzie wyglądało e, w całości, to Wam pokażę. Pod filmem umieścimy maila do Sylwii, w razie gdyby kto, ktoś chciał się skontaktować. No myślę, że to jest generalnie mm, e, znana pościel, znana marka, znani ludzie. Oni się przewijają przez różne zloty, zresztą e, ja już widziałam takie pościele, ale mówię, no mam dwie siateczki, e, mam je od miesiąca, ale jadę z nimi równo dwadzieścia cztery na okręta, po prostu do sklepu, do pracy, tak, śmak, owak. E, no i pewnie będę niedługo się musiała odezwać po kolejne. Tymczasem dzięki bardzo, pozdrawiamy serdecznie. Bardzo, bardzo dziękuję za szybkie e, skompletowanie tego zamówienia i za wysłanie, bo naprawdę odezwaliśmy się na, przy, na ostatnią chwilę. I poprosiłam i mówię do Sylwii, ja mówię, kurczę, czy to się da zrobić? No i kurde, dwa dni się dało.
Dało. Oczywiście jeszcze jak ubierzemy tą pościel, to, to pokażemy Wam, jak to wygląda.
Tak.
Jak się będzie prezentowała na naszych kolejnych wyjazdach.
Tak. No jest, mnie urzekł ten wzór, jest piękny. Kolory są różne oczywiście do wyboru. E, następnym wybierzemy inne. Ja myślę, że w brązie, bo jeszcze jest taka czekolada. I myślę, że następny będzie taki czekoladowy, ale to zobaczymy następnym razem. Dziękuję ślicznie. Sylwię i Jacka ściskam. Wysyłam całusy e, ukochania.
I do zobaczenia.
Uściskajcie swoje dzieciaki małe, szczekające od nas. I do zobaczenia.
Słuchajcie, no pogoda dalej nas nie rozpieszczała. Trochę przygotowaliśmy jednego dnia, teraz mamy kolejny dzień i przygotowań ciąg dalszy. Zabieramy się, przyczepa wyczyszczona, umyta, zabieramy się za pościele.
Szybkie ubieranie pościeli, ciąg dalszy.
Także słuchajcie, mamy to. Wszystko mamy zapakowane, za chwilę wystawiamy przyczepę, auto, podłączamy wszystko i za chwilę ruszamy. Trochę nam to zajęło, jeszcze zakupy, nie zakupy. Pokażę Wam, jak jaką mamy pełną lodówę. Wszystkiego pełno. Zamrażarka pełna.
Jedziemy na prawie dwa tygodnie, na prawie trzy tygodnie. Takie ponad dwa i pół. Także trochę tego musimy mieć. No przyczepa załadowana dosyć mocno. Samochód również. Więc pewnie to by było na tyle z przygotowań. Jeszcze do apteki jakieś lekarstwa, żebyśmy mieli ze sobą. Wyskoczę i wtedy się podłączamy i ruszamy. Także dziękujemy Wam za tego krótkiego vloga z przygotowań do wyjazdu. No i widzimy się już w następnym vlogu, kiedy to ruszamy. Także do zobaczenia, pa.